Już za kilka lat może nam brakować prądu. Potrzebujemy nowych, czystych źródeł energii, które powoli zastąpią szkodliwy dla klimatu węgiel. Kto by pomyślał, że pomogą nam w tym świnie? Jeśli jecie mięso, tutaj rośnie wasz schabowy. Na świńskiej fermie w Koczale mieszka osiem tysięcy macior. Niektóre ważą nawet trzysta kilo. Te osiem tysięcy świń codziennie produkuje dwie cysterny gnojowicy. Wyobraźcie sobie, że z tej gnojowicy powstaje prąd, a wy smażycie na nim kotleta. Już za moment otworzę korek i strumień gnojowicy popłynie do pobliskiej biogazowni. Och, jakie ciężkie! Ale smród. Te tony gnojowicy mogłyby szkodzić środowisku. Tymczasem tu, w biogazowni, służą do produkcji metanu, źródła ekologicznego prądu i ciepła. Wyrób biogazu przypomina produkcję wina w butli. Zamiast jabłek fermentuje tu gnojowica. Robotę drożdży wykonują bakterie. Te bakterie produkują metan, który gromadzi się tam, pod plandeką. Na fermie fetor był trudny do zniesienia, a tu o dziwo wcale nie śmierdzi. To co brudne zamknięto w szczelnych kadziach. Raz na kilka lat trzeba te zbiorniki wyczyścić. A to niebezpieczna robota. Tylko dla odpornych, takich jak Piotr Kulon i jego ekipa.
Cześć, Piotrek.
Cześć, Marta.
Miło mi.
Jak tam morale przed robotą?
Bardzo dobrze.
Co muszą umieć twoi ludzie?
Muszą mieć na, pe- na pewno bardzo dobre predyspozycje fizyczne. Muszą mieć uprawnienia alpinistyczne. Muszą umieć pracować w bardzo trudnych warunkach, czyli nie mieć różnego rodzaju klaustrofobii. Muszą mieć charaktery, opowiem.
Dołączam do elitarnej ekipy. Tę pracę wykonuje tylko czterdziestu mężczyzn w Polsce. Będę wśród nich pierwszą kobietą. Wielkim, przemysłowym odkurzaczem przeoramy dno zbiornika. Usuniemy piasek i resztki kiszonki z kukurydzy. Może być niebezpiecznie.
Mamy tutaj indywidualne środki ochrony osobistej. Jest to pełna maska z filtrami siarkowodorowymi. Jest to ubranko, które nakładamy na siebie.
Mhm.
Są to wodery, bo czasami jest aż po pas, będziemy grząść, że tak powiem, w tym materiale. Miernik wybuchowości i wskazujący pomiar gazowy. Jest to najważniejsza rzecz, którą zawsze trzeba mieć przy sobie, wchodząc do takiego zbiornika.
Trochę się niepokoję. Jeszcze nigdy nie pracowałam w tak trudnych warunkach. Już za chwilę będę czyścić wielką muszlę klozetową. Grozi mi tam salmonella, dur brzuszny i czerwonka. Postanowiłam, że wyjdę z tego żywa. Ten zbiornik to jelita procesu produkcji biogazu. Śmierdzi jak w jelitach. To szalenie toksyczna atmosfera pełna wybuchowego metanu, śmierdzącego siarkowodoru i amoniaku.
Dobrze przylega? Nie czujesz, żeby powietrze się nigdzie dostawało? Bierzemy się do roboty.
Sześć metrów poniżej czeka na mnie czarne piekło. Tym maleńkim włazem zjeżdża specjalistyczny sprzęt i ludzie na linach.
Uważaj. Marta, odepchnij się teraz. Dobrze, dobrze. O, i jesteśmy na miejscu.
Jak w tropikach, po prostu pięćdziesiąt stopni. A jest to olbrzymie. Co to jest?
To jest materiał, który zaraz będziemy zasysać do naszego samochodu.
Ale to wygląda, wygląda jak zwykły piasek. Kiedy zbiornik jest na chodzie, wielkie mieszadła nieustannie kręcą koktajl z kiszonki i gnoju. Koktajlem karmią się bakterie, wytwarzając ekologiczny biogaz. Kiedy na dnie osadza się piasek, do zbiornika wchodzi mniej mieszanki. Bakterie wytwarzają mniej metanu. To sygnał, że czas na wielkie sprzątanie.
Włączamy nasz odkurzacz, czyli dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści razy większy niż nasze domowe i zaczynamy zasysać. Będziesz stała z wężem, ja będę próbował zaciągać, a ty mi będziesz lekko, żebym ja tego węża w to wkładał, będziesz rozmulała mi, dobrze? To co, Marta? Chciałabyś spróbować?
No.
Strasznie ciężko!
Ciężko, prawda?
Nie mogę przebić tej grudy! Ten wąż jest trochę nie do opanowania. To wymaga wielkiej siły fizycznej. Obawiam się, że nie byłabym w stanie tego robić zawodowo. Kolejna warstwa poszła. Jestem wycieńczona. Robiłam to pewnie z trzy minuty. Prawie nic nie było. O! Uuu, ale śmierdzi. O. Och, to było mocne przeżycie. Ach, wiesz, to macie tam tyle automatów, niby nowoczesne, drogie maszyny, ale to jest taka ciężka ludzka charuba. Odkurzanie tradycyjnie jest domeną kobiet, ale to odkurzanie wolałabym zostawić mężczyznom. Koniec prac. Za kilka godzin biogazownia znów będzie całkiem spokojnym miejscem, pachnącym zwykłą kiszonką.